Statystyczny dualizm islamu. Szanowni Państwo, mam super fuchę dzisiaj, bo profesor zrobił za mnie osiemdziesiąt procent roboty. I ja tak właściwie dzisiaj pokażę Państwu parę zdjęć i jest po zawodach. I mogę już iść do baru, a Państwo będziecie się dalej męczyli, jak na każdej konferencji. <clears throat> Mamy mało czasu, więc niektóre slajdy będę przelatywał, aby było szybko i bez bólu. Aha. Z bólem czy bez bólu? Nie wiem, tu najpierw, najpierw nadusimy może. O, jest. Jest, coś jest, coś mamy. Coś mamy. Szanowni Państwo, statystyczny dualizm islamu. Umówmy się tak. Kto z nas wszystkich ma tutaj rację na temat islamu? Pan profesor, który teraz coś do Państwa mówił, ja, czy Witek Gadowski, który w ogóle e, mówi dziwne rzeczy na temat islamu. Kto z nas ma rację? Słuchajcie, proszę Państwa, widzieliście takie obrazki, e, zamach terrorystyczny w Paryżu, e, wychodzi czołówka Unii Europejskiej, e, przed nimi staje jeden z imamów, mówi, to nie zrobił islam, to byli jacyś odszczepieńcy od islamu. Tak? Z drugiej strony mamy demonstrację antyislamską, która mówi, nie, to był islam i to islam dokonał tego zamachu. Kto z nich ma rację? W związku z tym, szanowni Państwo, dzisiaj postaramy tu rozwiązać sobie ten problem na zasadzie matematycznej. Już z góry, bez bicia się przyznaję, że ja z matematyki miałem bardzo cienkie oceny w szkole. Wobec tego będę prosił, abyście Państwo mi pomogli się troszeczkę policzyć. Czy wszyscy tutaj na sali zgadzamy się, czy dwa plus dwa jest cztery, czy ktoś ma odmienne zdanie? Nie ma odmiennych zdań, tak? Czyli dwa plus dwa jest cztery, więc wychodzimy z założenia, że dwa plus dwa jest cztery, w związku z tym jedziemy dalej. Przewijamy niektóre slajdy, one są kompletnie niepotrzebne. Szanowni Państwo, <clears throat> która strona ma rację? Jak ją rozwiązać? Proponuję, abyśmy dzisiaj do rozwiązania tego tematu użyli naszej myśli, krytycznego myślenia. Tak? Przyjmuję założenie, że wszyscy to łącznie z moim kolegą Zbyszkiem potrafią myśleć krytycznie. Zbyszek ma trochę specyficzne formy krytycznego myślenia, ale to jest inna sprawa, on Państwu o tym opowie później. Czyli zaczynamy myśleć krytycznie i będziemy akceptować pełne, pewne autorytety. Dobra? Idziemy z koksem. Czyli tak. Myślimy krytycznie. Dobrze. Dla przykładu, Koran, o czym mówił już pan profesor, poświęca sześćdziesiąt cztery procent swojego tekstu sprawie niewiernych. Na tej podstawie przyjmujemy, że niewierni stanowią bardzo ważną funkcję w życiu muzułmanina. No? Czyli, <clears throat> szanowni Państwo, używanie myśli krytycznej, czyli użyjemy, najpierw zaczniemy od tego, iż wszyscy muzułmanie zgadzają się, iż nie ma Boga prócz Allaha, a Mahomet jest jego prorokiem. Jeżeli to świadectwo powtórzymy publicznie, czyli to jest szahada, muzułmańskie wyznanie wiary, stajemy się muzułmaninem z automatu. Czyli zaprosili, zaprosilibyśmy tutaj imama w tej salce. My z Witkiem parę razy już widzieliśmy takie malutkie salki, gdzie takie rzeczy się dzieją. Ja widziałem na przykład, proszę Państwa, w Berlinie, kiedy Polka przychodziła na islam między jednym kebabem a drugim.
To bardzo szybko idzie, tak? I to świadectwo nam pokazuje, jak już będziemy tym muzułmaninem, jak już wypowiemy tą szahadę, że nie wystarczy wielbić Boga, ale musimy go wielbić jeszcze jak Mahomet. Kim więc jest Allah, którego czcić mamy jako Mahomet? I na to tutaj wskazuje nam, proszę Państwa, Koran. Koran wskazuje nam na, e, na Mahometa bezpośrednio. W dziewięćdziesięciu jeden miejscach Koran stwierdza, że Mahomet jest doskonałym muzułmaninem. Czyli jest takim wzorcem. Jak u nas, nie wiem, kilogram, metr, tak, wzorzec czasu. Wzorcem dla każdego muzułmanina jest Mahomet. To proszę sobie zapamiętać. Czyny oraz słowa Mahometa są tak ważne, że mają swoją własną nazwę, nazywają się sunna, obyczajowość. Czyli sunnę odnajdziemy w dwóch tekstach. Pan profesor już mówił. W Sira, w biografii Mahometa i w hadisach. To jest takie, jak już pan profesor wspomniał, historyjka o Mahomecie, tak? Który but zakładał jako pierwszy, jak wstawał, jak mył zęby i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest, proszę Państwa, bardzo ważne. Jedziemy dalej, szanowni Państwo. <clears throat> Islam opiera się wobec tego na Koranie i na Sunnie. A ponieważ sunna znajduje się w Sirach i w hadisach, mamy tak zwaną trylogię islamu. Coś takiego jak nasza Sienkiewiczowska. Tak? Mamy taką trylogię. I teraz, wszystko, co znajduje się w tej trylogii, w Koranie, w Sira i w hadisach, jest islamem. Jeśli czegoś w tej trylogii nie ma, nie jest to islamem. W trylogii odnajdziemy całą doktrynę islamu. Rozwiniemy to za chwilę. Zdjęcie podoba się Państwu? Zawsze się pytam moich studentów, co oni na tym zdjęciu widzą. A co Państwo widzicie? Hmm? Proszę Państwa, no ja tutaj widzę wschód dominujący i ślepy zachód. Tak? Takie króciutkie, to taka wstawka. I proszę Państwa, ustaliliśmy już pierwsze kryteria wiedzy. Wszystkie autorytatywne wypowiedzi na temat islamu, aby były one ważne, muszą znajdować się gdzie? W trylogii. Nie ma znaczenia, co kto mówi. Czy to ja będę mówił, Witek, pan profesor, czy zwolennicy islamu, czy jakikolwiek imam. Tutaj też jest jeszcze bardzo dużo ciekawych rzeczy, bo jeden imam w Paryżu po zamachu terrorystycznym mówi, że to ma nic wspólnego z islamem, a meczet dalej drugi mówi, stary, zaraz, chwila, nie, co on opowiada? O czym on mówi? Nie ma to najmniejszego znaczenia, co tam ten klient mówi, tak? Ja twierdzę, że to ma coś wspólnego z islamem. Wobec tego nie ma znaczenia, kto co mówi. Jeśli jest to poparte przez trylogię, jest to dla islamu ważne. Tak? Dobra, to już sobie wyjaśniliśmy, mamy to z bańki. Jedziemy dalej. Mówi się, że Koran jest źródłem islamskiej doktryny. Jednakże Koran stanowi zaledwie czternaście procent całego świętego tekstu. W rzeczywistości Sira i hadisy to jest osiemdziesiąt sześć procent całości. Tak więc islam to jest czternaście procent Allaha, Boga, i osiemdziesiąt sześć procent Mahometa, proroka człowieka.
Trochę inaczej niż u nas, nie? W naszej Biblii. Coś tu już jest nie tak. No więc tak, to sobie tam laików sobie będzie, więc każdy, absolutnie każdy zrobić może Mahometa, a i także islam, patrząc na to, <clears throat> jak to wygląda. I tu, proszę Państwa, macie. Tak? Koran czternaście procent, Sira, biografia Mahometa dwadzieścia sześć procent, a hadisy to jest sześćdziesiąt procent tekstu całościowego, tego, tej trylogii. Tak to, proszę Państwa, graficznie wygląda, czyli już wygląda to bardzo ładnie, bo grafika przemawia do każdego. Okej, przeskakujemy dalej. Dobrze, islam jest doktryną, jak już mówił pan profesor, opartą na tekście. Czyli musimy sobie określić charakter tekstów. Zasadniczo, to również wspomniał pan profesor, widzicie państwo, jaką mam fajną fuchę? To ja powiem zawsze do mówił co chwilę, to mówił pan profesor, już sprawa jest załatwiona. Zasadniczo jest tak, że my jak czytamy to, co oni piszą, to myślimy, kurczę, nie, to jest, to jest niemożliwe, żeby oni tak myśleli. Natomiast muzułmanie twierdzą, znaczy uważają, że są to doskonałe słowa Allaha. Muzułmanie nazywają się wierzącymi, ponieważ wierzą, że Koran jest doskonały, a Mahomet jest jedynym wzorcem życia. I koniec, kropka. I tu jest taka różnica między nami, tak? My myślimy sobie tak, a oni myślą inaczej. Ja też kocham islam, więc przejdę dalej. Więc zaczęliśmy nasze równanie od pytania, czy możemy ocenić, co komentatorzy mediów, politycy, imamowie i inni eksperci mówią o prawdziwej naturze islamu? Tak, możemy poznać prawdziwą naturę islamu, odnajdując w trylogii. Powtarzam raz jeszcze, jeśli coś w trylogii jest, jest to islamem. Jeżeli tego nie ma, islamem to nie jest. Teraz, proszę Państwa, zaczniemy bawić się w matematykę. Tak? Czyli to, czego ja nienawidzę. Do dzisiaj, jak się budzę w nocy, jeszcze jak mi się śni, że moja pani profesor mnie goni po sali z linijką. E, czyli tak, ukażemy, jak technika liczenia liczby słów poświęconych danemu tematowi może zostać wykorzystana do odkrycia dominujących zagadnień w tekstach islamskich, a tym samym doktryny islamskiej. Jezu, jak fajnie to przeczytałem. Gdybym nie przeczytał, bym sam nie wymyślił. Uwaga. Pierwszy przypadek, Koran Mahometa. I tutaj ja to poprzeskakuję pewne rzeczy, bo <clears throat> powtórzę ponownie. Pan profesor już to powiedział. E, żeby zrozumieć Mahometa, e, trzeba zrozumieć Koran. Za życia Mahometa Koran był inny, szanowni państwo. Pan profesor już wspominał, tak? Koran w tej chwili jest od najdłuższego do najkrótszego wersetu. Za życia Mahometa on był uporządkowany i porządnie, porządnie poukładany. Był osnową życia Mahometa w tamtych czasach. Państwo wiecie, jak to było. Pan profesor ma rację. Mahomet szedł na górę, tam dostawał wiadomość od Archanioła Gabriela, tego samego, co zwiastował Najświętszej Pannie Maryi. Gabriel Archanioł przychodził, mówił, what's up, masz wiadomość? Mahomet z tą wiadomością schodził na dół, przekazywał ją swoim zwolennikiem. Oni jej nie zapisywali, bo nie mieli na czym. I tutaj z panem profesorem trzeba się zgodzić. Oni po prostu ustnie przekazywali ją dalej. Tak? I w zależności od tego, jaka osnowa życia Mahometa w danej chwili była Mahometowi potrzebna, taką wiadomość Mahomet znosił na dół.
Do swoich wyznawców. Ale to już jest inna bajka, nie będziemy się rozwodzić. Czyli Koran Mahometa. No i potem kalif Osman, nie wiadomo dlaczego, postanowił to wszystko <clears throat> pomieszać, pomerdać, tą całą osnowę zniszczył, e, ustawił, ustawił Koran od najdłuższego, najkrótszego wersetu, a oryginał spalił. No, taki miał ten. No i się porobiła, porobił straszny bałagan z tym, z tym Koranem. <clears throat> To też tutaj szybciutko przeskoczymy. E, oczywiście e, fachowcy ułożyli, bo mniej więcej wiemy, jak sury były, w jakich, w jakich czasach. I teraz po rekonstrukcji Koranu ukazuje nam się opowieść epicka o powstaniu i triumfie islamu nad całą rodziną kulturą arabską. Historyczny Koran jest prosty, podobnie jak w czasach Mahometa, każdy może go zrozumieć. Koran opowiada nam o tym, jak to wyglądało. I teraz, proszę Państwa, jasne, Koran dzieli się na mekkański i medyński, jak pan profesor już mówił. Mekkański to jest ten, kiedy Mahomet jeszcze nie był takim bojownikiem, miał mało zwolenników, nie miał kasy, nie mógł za bardzo kolokwialnie mówiąc podskakiwać, wobec tego używał miłości i religii. Jak go jego rodzinka wyrzuciła, czyli jak wyjechał z Mekki do Medyny, jak zaczął troszeczkę <clears throat> bardziej stawać się silnym i wojowniczym, wówczas zmieniła się, zmienił się Koran i stał się Koranem bardziej politycznym. Względem rozmiary tych dwóch Koranów, przechodzimy tak, Koran Mekki sześćdziesiąt cztery procent, Koran z Medyny trzydzieści sześć procent i tak to wygląda. Czyli Koran mekkański, czyli Koran religijny, pokojowy ma sześćdziesiąt cztery procent, a Koran z Medyny, ten taki wojowniczy, polityczny, ma trzydzieści sześć procent. Ktoś powie, no i co? I co, misiu? No przecież ten pokojowy, ten fajny, to jest aż sześćdziesiąt cztery procent. A ten medyński to jest tylko trzydzieści sześć procent. Więc po co cała gadka, po co ja się tutaj wysilam, <clears throat> Państwu różne rzeczy opowiadam, jak ten na czerwono jest lepszy niż ten na czarno. Okej? Dobra, przechodzimy dalej. Przypadek drugi, kafir. Kafir, czyli jak się potocznie u nas tłumaczy, niewierny. Tłumaczenie jest do kitu. Tłumaczenie z arabskiego niewierny jest tłumaczeniem bardzo złym, bo jest takim tłumaczeniem neutralnym, takim nic nieznaczącym. A kafir w języku arabskim to jest najgorsza rzecz, jaka o niewiernym można powiedzieć. To jest gorsze niż świnojad, nawet gorsze niż chrześcijanin, bo proszę Państwa, chrześcijanin też jest e, przekleństwem, tak? Chrześcijanin to jest kafir, <clears throat> jest błędne tłumaczenie niewierzący, ale będziemy się posługiwać się tym słowem niewierzący, bo e, e, najszybciej to podchodzi. I proszę Państwa, co z tym, co z tym kafirem? E, z kafirem można zrobić wszystko, tak? Wszystko można zrobić z kafirem. To, co muzułmanin, co Mahomet mówił o kafirze, każdy muzułmanin może zrobić. I teraz tak. sześćdziesiąt procent Koranu jest poświęcona kafirowi, ale prawie osiemdziesiąt jeden procent Siry też jest poświęcona kafirowi. Tak? I hadisy trzydzieści siedem procent, jak to wygląda? Otóż tak. Proszę bardzo. Koran sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt cztery, Sira osiemdziesiąt jeden, hadis trzydzieści siedem. Cała trylogia poświęca kafirowi sześćdziesiąt procent.
Czyli sześćdziesiąt procent trylogia muzułmańska poświęca niewiernemu. Czyli mnie, państwu, no chyba, chyba że ktoś z was jest <clears throat> muzułmaninem, to nie muszę mu tego już tłumaczyć. Przypadek islam polityczny. No tu ja mam z tym islamem politycznym, z tym stwierdzeniem politycznym mam mały problem, ale to nie jest temat na dzisiaj. Islam religijny można związać jako doktrynę. Islam religijny. Doktryna, że idziemy albo do piekła, albo do raju. Natomiast wszystko to dotyczy, co jest na zewnątrz, czyli dotyczy kafira niewiernego, czyli nas, możemy określić jako islam polityczny. Często stosuje się taki wybieg, takie hasło islam polityczny, aby rozdzielić ten islam polityczny od tego religijnego, aby tak właściwie to temu islamowi za bardzo nie zaszkodzić. Natomiast jest takie słynne spotkanie pomiędzy panem Erdoganem a moją panią kanclerz Angelą Merkel. Konferencja prasowa, na której pani Merkel mówi, iż należy zwalczać radykalny islam, a Erdogan mówi hola, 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 zaraz, chwila, chwila. Jaki radykalny islam? Nie ma radykalnego islamu. Islam jest jeden. I tutaj jak nigdy muszę się z panem Erdoganem zgodzić. Jak nigdy muszę się z nim zgodzić. Ja też uważam, że islam jest jeden, ale dla rozróżnienia będziemy mówili islam polityczny, islam religijny. Ponieważ tak znaczna część trylogii poświęcona jest kafirowi, statystycznie, statystycznie, powtarzam, należy stwierdzić, że islam jest przede wszystkim systemem politycznym, a nie religijnym. Dobrze, wiem, bo Jurek będzie zaraz mnie gonił, więc ja już się streszczam. Czyli tak, sukces Mahometa uzależniony był od polityki, a nie od religii, proszę państwa. Sira, biografia Mahometa, podaje bardzo szczegółowy opis jego dojścia do władzy. Mahomet, głosząc religię islamu przez trzynaście lat w Mekce, zdobył sto pięćdziesięciu zwolenników. Został zmuszony do przeniesienia się do Medyny. W ciągu ostatnich dziewięciu lat swego życia średnio co sześć tygodni brał udział w różnych aktach agresji, wojennych wyprawach. Kiedy umarł, wszyscy Arabowie byli muzułmaninami. Można przypuszczać, że w świecie, w momencie śmierci Mahometa około stu tysięcy muzułmanów było. To zróbmy, proszę Państwa, taki wykres tego. Proszę bardzo. Zobaczcie, jak to wyglądało. Czyli trzynaście lat, sto pięćdziesiąt zwolenników. To jest ta Mekka, czyli ten islam pokojowy, islam uduchowiony, islam religijny. Wy, wyprawa do Medyny, wyjazd do Medyny. Mahomet mówi, coś jest nie tak, biznes mi zbytnio nie idzie, musimy zmienić politykę. I proszę bardzo, jak wyszczeliło, tak? Ostatnie lata, na koniec sto tysięcy muzułmanów. Czyli jak to, proszę Państwa, wygląda? Nauczanie i religia rosły w tempie dwunastu nowych muzułmanów rocznie. Polityka i dżihad dziesięć tysięcy nowych muzułmanów rocznie. Wzrost o osiemset procent. Czyli polityka była prawie tysiąc razy bardziej skuteczna niż religia. W tamtym przypadku. Czyli gdyby Mahomet nadal kontynuował swoje nauczanie religijne, to w, w dniu śmierci miałby dwustu sześćdziesięciu pięciu zwolenników zamiast stu tysięcy.
A tak, religia na, poprzez religię nawrócił dwieście sześćdziesiąt pięć osób, a poprzez, poprzez, e, poprzez e, walkę to jest błąd dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli w chwili śmierci Mahometa na sukces islamu składało się zero przecinek trzy procent religii i dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek siedem procent polityki dżihadu. Ech, Sira. Sira też mówi dużo o, o niewiernym. Tu wam Państwu pokażę króciutko. Sira w, przy, w takim trakcie rocznym poświęca działalności politycznej pięć razy więcej tekstu niż działalności religijnej. Czyli polityka jest pięć razy ważniejsza w Sirze niż, niż religia. Tak? Czyli dobrze. Czyli z tego wszystkiego możemy wynieść taki wniosek, że statystyczny wniosek, islam jest przede wszystkim ideologią polityczną. Statystyczny wniosek, tak? Abrogacja i dualizm. To jest taki następny przypadek, taka bardzo fajna rzecz, pan profesor już o tym wspominał. To zdjęcie, proszę państwa. Nie na darmo je wybrałem. Ładne? Ładne. Co pokazuje? Po pierwsze pokazuje islam. Burka, tak dalej, iPhone w ręce, PiS, zwyciężymy i znienawidzone Stany Zjednoczone za przykładem, za przykładem Coca-Coli. Jak to wygląda? Proszę państwa, nie tylko Korany, są dwa Korany, mekkański i medyński, ale mamy również wzajemnie wykluczające się wersety. Tak już pan profesor o tym wspominał. I na przykład jeden mówi, abyśmy byli wyrozumiali wobec ludzi księgi i z nimi współżyli, a za chwilę drugi mówi, nie, trzeba ich zgładzić. Który jest prawdziwy? No właśnie. I proszę państwa, tutaj wygląda to w sposób następujący. Wzajemne wykluczające się, późniejszy zastępuje poprzedni. Ale to wcale nie oznacza, że ten poprzedni jest zły. Bo ten poprzedni werset też przyszedł od Boga. On wcale nie jest, proszę państwa, zły, tylko, no powiedzmy sobie tak, że na tą chwilę zbytnio nie funkcjonuje. I teraz, abrogacja ma wpływ na prawdziwą naturę islamu. Hmm? Obydwa wersety wzajemnie się wykluczają, te późniejsze przebijają te wcześniejsze tolerancyjnie, czyli dżihad znosi tolerancję. Ogólnie rzecz biorąc, Koran medyński unieważnia Koran mekkański. Czyli w cytowanych wcześniej wersetach tolerancja zostaje zniesiona na rzecz dżihadu przeciwko chrześcijanom. I teraz wersety nadal są prawdziwe i w miarę potrzeb stosowane. Tak jak mówił pan profesor, wyciągane są te wcześniejsze wersety kiedy, wtedy, kiedy są potrzebne. Na przykład lewa strona sceny politycznej zasadniczo w różnych programach telewizyjnych cytuje te wersety wcześniejsze. Nie wspominając ani słowem o abrogacji, tak, o zniesieniu. W rzeczywistości pokojowe wersety, które zostały zniesione, są najbardziej wykorzystywane w dyskursie publicznym. I tak to, proszę państwa, wygląda. I teraz mamy problem logiczny, ponieważ jeśli dwie rzeczy są ze sobą sprzeczne, przynajmniej jedna z nich musi być fałszywa. To jest element zachodniej jednolitej logiki. W logice koranicznej dwie wypowiedzi mogą zaprzeczać sobie nawzajem i obie są prawdziwe. Jest to logika dualistyczna.
Czego my nie jesteśmy w Europie praktycznie w stanie pojąć. To sobie możemy darować. Czyli sprzeczność logiczna tłumaczona jest zwykle zniesieniem, jest klasyczną doktryną, której zasada abrogacji nie ogranicza się wyłącznie do Koranu. Dualizm islamu obejmuje również, również sunnę, czyli sirę, proszę Państwa, i hadisy. Jak to wygląda ten dualizm islamu? Po pierwsze, to już mówił pan profesor, o tym ja to pominę, dualizm w stosunku do niewiernych, tak? Do kafira. Inna zasada jest, jeżeli chodzi o e, e, niewiernych, a inna zasada, jeżeli chodzi o muzułmanów. Żydzi. Z Żydami to jest bardzo, bardzo ciekawa sprawa, pan profesor o tym mówił, e, tylko tam mamy pewien problem, tak? <clears throat> Koran mekkański był bardzo prożydowski, czyli Mojżesz, Noe i tak dalej. Natomiast jak przeszedł do Medyny, wszystko się pozmieniało, stał się bardzo negatywny. Trylogia Medyny, proszę Państwa, Koran medyński jeszcze bardziej negatywny do Żydów niż Mein Kampf Hitlera się ukazuje. Zobaczcie, jak to wyglądało. Mekka jeden procent o Żydach, tak? Negatywnie. Medyna siedemnaście procent, Sira dwanaście procent, Hadisy dziewięć procent, cała trylogia dziewięć procent, a Mein Kampf o Żydach wyraża się negatywnie w siedmiu procentach. O tym też się zasadniczo nie mówi, że <clears throat> przypadek Bóg w Koranie. No tutaj to byśmy mogli, proszę Państwa, długo rozmawiać. Się na pewno nie dogadamy. Mamy dużo wersetów, które mówią, oczywiście mamy i Jezusa jako Issę, i, i Maryję jako Miriam, i tak dalej, ale <clears throat> proszę Państwa, tam jest tak, że Żydzi otrzymują dobro islamu tylko wtedy, gdy zgadzają się, że ich święte teksty są fałszywe. Jedynie Koran przekazuje prawdę, a Mahomet jest prorokiem religii chrześcijańskiej i żydowskiej. I tutaj, jak pan profesor już mówił, jesteśmy dla nich politeistami, dlatego iż e, Trójca Święta, tak? Trójca Święta załatwia całą sprawę, w życiu się nie dogadamy, gdyż oni uważają, iż Trójca Święta to już jest wielobóstwo. Dżihad, jako przypadek siódmy. Proszę Państwa, z dżihadem jest fajna sprawa. Dżihad jest jednym z najbardziej znanych islamskich pojęć. W trylogii zajmuje dwadzieścia cztery procent Koranu Medyńskiego, dziewięć procent całego Koranu. dwadzieścia jeden procent zajmuje w hadisach, a Sira poświęca mu sześćdziesiąt siedem procent. Sira, biografia Mahometa, poświęca mu sześćdziesiąt siedem procent. Jak to jest z tym dżihadem? Proszę bardzo. Hadisy dwadzieścia jeden, Sira sześćdziesiąt siedem, czyli biografia Mahometa, czyli bardzo ważne, Koran dziewięć, kompletna trylogia trzydzieści siedem procent. Mówi o dżihadzie. I jak jest z tym dżihadem? Nam się wmawia, iż dżihad to jest walka wewnętrzna sama ze sobą, aby dojść do nieba. Mówi się o dżihadzie większym, czyli o walce wewnętrznej, i o dżihadzie mniejszym, czyli o walce zbrojnej. Tak, zasadniczo, proszę Państwa, e, jeżeli policzymy te quasi większe hadisy dżihadu, stanowią one tylko dwa procent. Natomiast dżihad miecza to dziewięćdziesiąt osiem procent przekazu. Czyli mamy, proszę Państwa, walkę wewnętrzną dwa procent, mniejszy dziewięćdziesiąt osiem procent. Czyli innymi słowy, dżihad gwałtu miecza przewyższa dżihad walki wewnętrznej, religijnej toczonej samym ze sobą.
Mamy też dżihad ust, proszę Państwa, którego Sira poświęca dwadzieścia trzy procent tekstu, czyli to jest taka propaganda wojenna, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli. Kobiety. To jest, kobiety to jest super sprawa. Wiecie o kobietach dużo, tak? Mahomet powiedział, że kupno wielbłąda, a wzięcie kobiety za żonę to jest jedno i to samo. Kobieta ma tylko pół mózgu mężczyzny. Dlatego, tak jak pan profesor mówił, musi mieć, musi mieć więcej świadków niż mężczyzna. Jak to wygląda z kobietami? <clears throat> Proszę Państwa, oficjalna propaganda mówi, iż kobiety noszą te burki dlatego, aby mężczyźni kochali je za ich, za ich dobro i ciepło wewnętrzne, a nie za powłokę zewnętrzną. Ale tak naprawdę, proszę Państwa, status kobiety możemy sobie określić w kilku, w kilku, to pominiemy. Tu jeszcze wycieczka szkolna. Status kobiety jest tak przedstawiany. Wysoki, równy, niski i neutralny. I teraz w Koranie wysoki, jaki jest? pięć przecinek trzy procent. Niski siedemdziesiąt jeden procent. Licząc teksty oczywiście, tak? Hadisy niski dziewięćdziesiąt trzy procent. Jeszcze lepiej. Tak? Liczby. Już kończę. Zbliżamy się do liczb, proszę Państwa. Istnieją dwie liczby, które powtarzają się w islamie. Liczba jeden, czyli jest tylko jeden Bóg, ale jeżeli liczba dwa, są dwa Korany, tak? Medyński i mekkański. E, Szahada zwraca uwagę nam zarówno na Mahometa, jak i, jak i na Boga. E, mamy boski i ludzki dualizm. Etyka islamu jest dualistyczna, co innego kafir, co innego muzułmanie. I tutaj, proszę Państwa, i teraz jak to jest? Na początku zadaliśmy sobie pytanie, kto ma rację? Tak? Do tego my dochodzimy. Kto ma rację z nas wszystkich? Opierając się na tej logice, spodziewamy się, że jedna lub druga strona będzie miała rację, jednakże dualistyczny system islamskiej prawdy obie dwie racje uznaje za równorzędne. Dlatego właściwą odpowiedzią na jest stwierdzenie, iż obie wersje islamu są prawdziwe, czyli wersja, powiedzmy, mekkańska i, i medyńska. Szanowni Państwo, źle zadane pytanie. Pytanie musi być zadane, ile doktryny jest po jednej, ile po drugiej stronie. Tak powinniśmy pytanie zadawać. I teraz dochodzimy, proszę Państwa, do następujących, do następujących wniosków. Pokrótce to wszystko sobie, sobie to pokażemy. Oczywiście, jeżeli będziemy brali myśl krytyczną pod uwagę. Czyli islamska doktryna znajduje się w Koranie Sira i hadisach, czyli jest trylogia. Każde wyjaśnienie islamu, które nie obejmuje doktryny zawartej w trylogii, jest złe lub niekompletne. Koran jest częścią islamskiej doktryny, sunna Mahometa jest ważniejsza niż teksty Koranu. Koran można zrozumieć poprzez rekonstrukcję Koranu Mahometa. Kafir jest głównym doktrynalnym tematem islamu. Kafir ma najniższy status ze wszystkich istot żywych. Doktryna kafira definiowana jest jako islam polityczny. Sukces islamu nie opierał się tylko na samej religii, ale także na polityce i dżihadzie. Sira najwięcej uwagi poświęca dżihadowi i polityce, a nie religii. Islamska doktryna jest dualistyczna w swoim rozumowaniu i etyce. Nienawiść wobec Żydów jest integralną częścią trylogii. W Koranie nie ma żadnego niezrównanego dobra dla kafirów. Dżihad był integralną częścią sukcesu islamu i stanowi dużą część trylogii. Islamska doktryna podporządkowuje kobiety. Podstawowa zasada.
Jasnym jest, że istnieje intelektualna podstawa, iż działania i słowa muzułmanów mają swój fundament w Koranie, Sunnie, czyli w trylogii. Doktryna ta analizowana, rozumiana musi być racjonalnie, szczególnie poprzez poznanie jej podstawy w odniesieniu do każdego działania muzułmanów. Jeżeli opinia lub komentarz na temat islamu nie ma swojego odniesienia w trylogii, w świecie islamu nie istnieje. Proszę Państwa, i teraz na koniec. Proszę mi odpowiedzieć na pytanie, czy w islamie znajdziemy takie stwierdzenie jak, czy sformułowanie jak demokracja? Wielokulturowość? Eee, czy znajdziemy tam takie sformułowanie jak tolerancję dla innych, dla mniejszości seksualnych? Większość z tego, czym nas się ostatnio karmi, nie znajdziemy w trylogii islamu. Wobec tego dla islamu nie ma to najmniejszego znaczenia. Jesteśmy po prostu karmieni cały czas historyjkami, które dla nowych obywateli Europy, ja to lubię mówić dla nowych obywateli Niemiec, w ogóle nie mają najmniejszego znaczenia. Nie ma znaczenia, co my będziemy mówili, jakie my będziemy konstrukcje budowali, jeżeli tego nie ma w trylogii islamu. Koniec, kropka. Jeżeli tego nie zrozumiemy, jeżeli nie dojdziemy, jeżeli to nam nie zrobi klik tutaj, tak, nam się tu nie przestawi, to niestety nie jesteśmy w stanie e, tego politycznego, i tutaj cudzysłów, islamu zatrzymać. To jest jedna sprawa. I druga sprawa, proszę Państwa, jest taka, że musimy sobie zdawać sprawę, iż nigdy, ale to nigdy państwo świeckie nie wygra z takim konglomeratem, jakim jest system religijno-polityczny, czy też polityczno-religijny. W życiu, na świecie nigdy. Islam przez muzułmanów odczytywany jest literalnie, jak Państwu już pokazywałem, jako słowa bezpośrednio otrzymane od Boga i nie podlega żadnej interpretacji. Obojętnie, kto by co nam nie powiedział, tego nie da się zmienić. Dziękuję bardzo.